Dzisiaj robię unboxing y, paczki z Piro Arka. Zamówiłem sobie taką paczkę. A jeszcze szła z Poznania i szła do mnie od niedzieli, a teraz jest środa. Dobra. I patrzymy, co tu jest. Tutaj jest paragon. Yy, ląd zielony, petarda, emiter dźwięku Dum Bum. Dostawa. Tu mamy taką karteczkę, yy, co zamówiliśmy. Yy, dostałem karabinki w gratisie. Yy, zamówiłem ląd pięciometrowy i emiter dźwięku Dum Bum. Tu są te dumbinki. Jest chyba ich trzydzieści parę sztuk. Z tego co się orientuję. Tutaj są emiter dźwięku. Musi być sprzedawany w opakowaniu, który nie może uszkodzić. I tutaj jest sporo petard. Zaraz wam powiem. Tutaj jest ląd pięciometrowy. Pięciometrowy. Zawsze to się przyda do jakichś testów, czy samemu świecę zrobić. I tutaj dostałem oczywiście karabinki w gratisie, czterdzieści strzałów. No więc, bo tam na tym Piro Arka to można wybierać sobie gratisy do iluś tam złotych. I te dumbumki są fajne.
Bo to już jest emiter dźwięku. Musi być... I tutaj jeszcze piszę, przed zapaleniem produktu należy założyć zatyczki na uszy. To nie wiem jak. To nie wiem jak. I tutaj jest sztuk trzydzieści tych dąbunków. I lądu pięć metrów. No i tu tak się wszystko polecam zamawiać z Piro Arka. Tu macie taki paragon. I tu karabinki. Nie będę rozpoczynać, to na testy będziecie mieli. Ten ląd gruby dosyć jest. A on tu jest pewnie taki sam. Ale taki twardy. No i tu taka paczka.